Cześć, z tej strony Adam, na co dzień prowadzę kanał Spuerad i witam się z wami w skórze Bena Swallow w wersji hard, czyli nie dość, że fantastycznie zbudowany mężczyzna, to jeszcze z taką wielką głową. No postać prawdziwie kultowa. To jest 109 odcinek naszej platynowej serii z gry LEGO Gwiezdne Wojny Saga Skywalkerów. Znajdujemy się w mieście w chmurach na planecie Bespin. Zrobiliśmy już 3 misje poboczne, zostały nam jeszcze dwie, więc spędzimy tutaj na pewno jeszcze 2 odcinki. Słuchajcie, w tymże odcinku, który to nastąpił teraz, mam nadzieję, że będzie dłuższy niż ostatnio, to przede wszystkim. Żeby troszeczkę go urozmaicić, to faktycznie pogadamy sobie z tymi postaciami tutaj. Czy ty to widzisz? Od paru dni już próbuję się tam dostać i nic z tego, ale to pewnie tylko kwestia czasu, zanim ktoś to sobie przywłaszczy. Pewnie tak. A ty co mi masz do powiedzenia? Wspinanie na Bespinie.
Occasionally, very occasionally, not that often at all, deadly gas leaks into the streets and or buildings. So if you do see any, be a good sport and switch it off. Sweet Tibanna, it's you! Please, we don't want any trouble.
Did you hear there's a guy selling bantha jerky in town? <laughs> Now that's the good stuff. I mean, it's not quite melt in your mouth good like other jerky, but, well, as I'm sure you can appreciate, that particular jerky comes with its own difficulties.
Powiedział appreciate zamiast appreciate. Bardzo ciekawe. Tutaj mamy plotkę, ale to jest chyba postać. W sensie, <laughs> jest. To nie jest postać, tylko to jest zadanie poboczne. Ale możemy sobie kupić plotkę do tego tutaj z brzegu. O proszę, to akurat jest tutaj powiązane z postacią. Nagrodą jest Zuckuss. Te ciemniaki Zuckuss i 4-LOM rozbili podobno statek. Słyszałem, że Zuckuss to chociaż dał radę uciec na Bespina. Nie wiem, czy 4-LOM też z nim jest, ale gościowi pewnie by się teraz przydało towarzystwo. No, pytanie, gdzie to jest, nie? No bo nie pogadamy sobie tutaj, bo boję się, że zacznę misję, więc to by było akurat trochę słabe, jakby się okazało, że tak. Chodźmy w takim razie pogadać.
It's you!
Spoko, ja też nie chcę kłopotów. Ja nie chcę was w ogóle tutaj, nic nie chcę. Naprawdę. Mglista przeszłość łowcy z mgieł? Tak się nazywa ten quest? Przecież to jest strasznie długa nazwa. Jak ja to na YouTube'a wsadzę? Ale wsadzę. Coś wymyślę.
O, tu mamy, proszę bardzo. Możemy to nawet otworzyć chyba. Nie, nie możemy, bo nie mamy postaci ku temu. Mamy aż dwie dodatkowe postacie. No bez sensu. To jak wolę się zmienić w złoczyńcę jakiegoś fajnego. Na przykład w pilota sił specjalnych najwyższego porządku. Taki losowo wybrany przeze mnie. Czy to jest mój pierwszy klocek na Bespinie? Bo chyba tak. Zaraz zobaczymy. 1019 ogólnie i pierwszy na Bespinie, tak.
Last job Zuckuss took was way more trouble than it was worth. Ended up crashing my ship on some backwater planet. Had to get rescued, and didn't get the bounty. Terrible time for Zuckuss.
Zuckuss on się nazywa.
We fled there so fast, we didn't even get the name of the planet we crashed and left the ship on. And without a ship, searching is very tough for poor Zuckuss. Help a bug out.
Mglista przeszłość łowcy z mgieł. No nie ma problemu.
Everything is coming up, Zuckuss. Only thing Zuckuss can remember is that we were somewhere in the Arcanist sector. Passing ships in that system may have seen where we crashed. Come, let's take your ship and go hunt for some information.
Pewnie, że tak. Ja bardzo chętnie zapoluję, bo przecież nie mam nic do roboty, tylko się włóczyć po galaktyce. W takim razie sektor Arcanis. Zbierz informacje na temat statku Zuckussa w sektorze Arcanis. No to najpierw lecimy do przestrzeni Geonosis, bo jakoś tak tej Tatooine to mam dosyć. To już jest druga misja, która nas do tego sektora wysyła. Pierwsza była na Tatooine, szczura Tatooine. Też taka dosyć upierdliwa, ale nie najgorsza w porównaniu z niektórymi tutaj. A tutaj się tak zapowiada na razie niespecjalnie. No i co my tu mamy? Jest ktoś, z kim możemy pogadać? Coś tu niby jest. Dobrze, że mam C-3PO wyposażonego, to on pogada ze wszystkimi.
No reports of a bounty hunter incident in this area for a while. The Outer Rim's a big place, though.
Okej. Dalej? 2 kilometry stąd. A jest coś bliżej? Jest kilometr stąd. No to lecimy. Nawet z dopalaczem to trochę potrwa. No z 11 sekund jeszcze nam zajmie, żeby się tam dostać. No i dajesz. No weź porozmawiaj ze mną.
If I'd seen a bounty hunter ship go down, I'd be wearing my happy face. Does this look like my happy face?
Oh, right. You can't see. How do I get this holoprojector thing to... Oh, forget it. To answer your question, no, I haven't seen anything.
Wyglądasz na poirytowaną. Przepraszam, nie chciałem ci psuć humoru. Kurde, coś niestabilną prędkość ma ten statek, w sensie co chwilę wciskam, znaczy cały czas mam wciśnięty ten X i nic się absolutnie nie przybliża.
Crashed bounty hunter ships. What, you some kind of scavenger? That's somebody's livelihood you're picking apart, you parasite.
Okej, czyli widzę, że nic niespecjalnie. O, a co tam mamy za misję? No chwila, przestrzeń, gdzie jest przestrzeń Geonosis. Aha, nie mam. Ale mogę jakby pogadać z kimś tutaj. I tutaj z tyłu za mną też coś jest. No dobra, czyli widocznie jeszcze sobie pogadamy. Wcale nie irytujące. Ty masz jakieś informacje na bank, słucham.
No reports of a bounty hunter incident in...
Aha, Boże. To są już te, które odsłuchałem, tak? A, no dobra. Czyli teraz muszę lecieć na Tatooine po prostu. No to tak bliziutko, nawet nie korzystając z mapki, można się dostać przez sektor. W sensie dzięki temu, że są w jednym sektorze. No i mamy nawet krążownik kalamariański, ale co mi to daje? Na Tatooine jest jeszcze, słuchajcie, coś jest. Już wam nawet mówię co. Statek. Okręt flagowy pojawia się na Tatooine. Nie Fulminatrix, nie Gwiazda Śmierci 2, chyba tylko... Nie, Kantonika Exegol, Kantonika Exegol, Bespin Tatooine Egzekutor, jak najbardziej pojawia się w tych dwóch miejscach. Może zaraz na niego trafimy, nie wiem. Ale najpierw znajdźmy te ploteczki odnośnie miejsca rozbicia statku.
If it's thrilling dogfights you're after, you come to the right place. We had a great one the other day. That poor bounty hunter went down hard. Wow! <laughs> Oh! Hope he likes the desert.
A, czyli rozbił się na pustyni, okej. To już coś. Teraz jeszcze tutaj. No i patrzcie, nie pojawia się ten egzekutor, no. Bardzo irytujące, ze wszechmiar irytujące.
People tend to aim for the desert when they're crashing here.
Probably worth checking out there.
That must be the planet we crashed on. Let's head down and take a look.
Mhm, oczywiście. No, wylądujmy. Na pustyni Jundlandii dawno nas nie było. I wcale nie wysłano nas tam z miasta w chmurach. Co chwilę nas tam wysyłają przecież. Znaczy się, to już druga misja po prostu. Wcale nie denerwujące, wcale. No i dzień dobry, pustynia Jundlandii. Znowu. Ale fajnie widać w kokpicie postać naszą. To trzeba przyznać. Okej, Benie Swallow. Co tam dla mnie masz? Show me what you got.
Yeah, this place looks familiar. This is definitely the planet we crashed on. No sign of the ship yet. We must begin our search. Let's go.
Okej. Mam iść za tobą? Ty, bo ty jesteś łowcą nagród, nie? To ja będę miał kolejnego łowcę nagród przynajmniej w mojej kolekcji. Spoko. Ale ty wolno idziesz trochę, wiesz? Ja idę dużo szybciej niż ty. A te banty się drą jak takie barany.
History repeats itself.
Jak takie kozice wysokogórskie.
That was an exhilarating altercation.
Nie no, szybko poszło, kolego. Gdzie ty idziesz? Zbagowałeś się? Gdzie ty idziesz? Tylko nie spadnij tam, proszę. Ty, gdzie ty idziesz? Naprawdę. Kluczysz, kluczysz. Tam jest twój statek. Ewidentnie.
Hey, that's Zuckuss's good friend, 4-LOM. What brings him here?
Zuckuss, what are you doing here? If you came to find the Mist Hunter, you're too late. It is mine.
What do you mean, yours? That ship is ours, and you were the one who said to give up looking for it.
And why do you think that was, Bugbrain? Selling that ship is the closest I'm getting to a payday for that bust of a job we took. I wasn't going to share that with you.
Your words hurt, Zuckuss. The Mist Hunter is like family. You can't sell family.
Just watch me. If you want to see your precious ship again, you can stump up the cash for it.
Zuckuss's pockets are empty. Please, friend, do this one thing for Zuckuss. You'll get paid back.
Zapłać 4-LOMowi za statek. Wiesz co? Jesteś trochę mędą, 4-LOM.
So what's it going to be? Make it quick. I have other buyers lined up.
35 tysięcy? Tak strasznie mało chcesz za ten statek. Okej.
Pleasure doing business with you. Later.
Nawet dostaliśmy łowcę z mgieł, proszę bardzo. Gdzie on jest? Informacja o łowcy poproszę. Ten zmodyfikowany myśliwiec gwiezdny G1A należał do łowcy nagród z Gant Zuckussa, który to jednak rzadko polował sam. Drugim pilotem podczas tych galaktycznych przygód był więc towarzyszący mu droid 4-LOM. Jako że Zuckuss oddycha amoniakiem, nie tlenem, a 4-LOM cóż wcale, statek ten był nieprzerwanie wypełniony amoniakową mgłą, stąd właśnie jego nazwa Łowca z Mgieł. No i super. Wymieńmy sobie ten statek i teraz polatamy trochę właśnie łowcą z mgieł i nawet sobie wrócimy do Zuckussa. Fajny model. Nie wiem, czy łowca z mgieł pojawił się kiedyś do zbudowania, ale chętnie bym sobie go zbudował.
Honestly, what's the galaxy coming to when you can't even trust a fellow bounty hunter not to steal the ship you obtained together through morally dubious means? Time for Zuckuss to move on. I got a new partner now. That's right. If Zuckuss is ever going to pay you back for buying his ship, you're gonna have to put Zuckuss to work.
Okej. Odblokowano nowe misje na Takodanie. Zobaczmy sobie zresztą. Nowe misje poboczne. I na Tatooine chyba też, nie? Nie. Akurat nie. Ale na Takodanie tak, nie wiedzieć w ogóle czemu. Zobaczmy. Tak, faktycznie. Odblokowałem. Ale nie mam pojęcia, czemu je odblokowałem. Tak więc trudno. Słuchajcie. Wrócimy sobie jeszcze do miasta w chmurach. Ale to już będzie ostatnia rzecz, jaką sobie w tym odcinku zrobimy. Bo tak, no bo nie ma co tutaj siedzieć dłużej. Co jest z tym Kijimi, że mi się świeci? Przecież tam nic nie ma w tej przestrzeni. Ona jest pusta, ta planeta już nie istnieje w ogóle. Po wydarzeniach z 9. epizodu. Okej, Bespin. Byliśmy na Hoth? Nie, byliśmy na Crait i na Bespinie. Nasz następny cel to jest Hoth. Później Endor, Kefbir, Ahch-To, Exegol. Bespin, proszę bardzo. A później Takodana, Jakku, Coruscant. Dziękuję. Wszystko jasne? Wszystko jasne. Poproszę Bespin. Cyk. Miasto w chmurach i sobie tam wylądujemy. I to będzie koniec właściwie tego odcinka. Właściwie to ja już się mogę z wami pożegnać i mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak było, no to wspomóżcie ten kanał dobrym słowem w komentarzu, łapką w górę, subskrypcją i widzimy się w odcinku okrąglutkim 110. To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.